Witam kolegów, koleżanki. Dzisiaj nagram taki filmik. Chodzi mi po prostu, chcę się pozbyć już tego gołębnika. Jest mi niepotrzebny. Cena tak jak stoi, tak jak jest wyposażony w środku, 1500 zł. Myślę, że nie jest to zbyt duża cena. Szerokość ponad 2 metry, bo on w środku ma 2 metry. Z zewnątrz oczywiście ma ściany podwójne, czyli jest troszeczkę szerszy. Z wolierą można z niego zrobić gołębnik na młode, tak jak ja go miałem, lub na gołębnik lotowy, jak ktoś ma mało gołąbków, albo by chciał po prostu. A tutaj już nie będzie widać dzisiaj, a za późno się po prostu podjąłem taką decyzję. Wiadomo, tam już było widać, jak ten rozpłód u mnie wygląda. O, już będzie ciemno, ale jakby gdzie ktoś zainteresowany, to po prostu tak mi się wydaje, że na te nasze województwo to tutaj Słupsk, Darłowo, do Słupska 30 km, do Darłowa 25, do Sławna 20 km. Myślę, że tutaj nawet dużym samochodem nie trzeba było po niego przyjechać lawetą. Przewożony był na przyczepce, bo on całkowicie w innym miejscu stał też u mnie, był przewożony. Także jest możliwość po prostu go załadowania. Tak jakby ktoś był chętny, to zapraszam. 508 198 337. No i jeszcze samiczki. Jakby ktoś chciał jeszcze kupić około, mam do sprzedania 20 samiczek. To będą samiczki roczne. Mam jeszcze około 4 samców, że mogę odsprzedać w parach, 4 pary, 4 samiczki, ale większość jest samic. Po prostu chcę się ich pozbyć, nie chcę mieć zbyt dużego natłoku pracy. A na pewno kto te samiczki nabędzie, to będzie z nich zadowolony. To nie są jakieś dziady. Tu jest naprawdę dobra krew w tych gołębiach. Także dziękuję. Taki krótki filmik nagrałem. Dobry lot, koledzy.